Tutaj się siedziało na takim czymś.
Witajcie w Johnny the Great.
<laughs>
Pozdrowienia, słuchajcie, tuż z Anielewicza.
Sosnowiec przeleciał do Warszawy.
O, Sosnowiec, jak kojarzycie koleżanki z dworca w Rzeszowie, które miały wywiad z nami.
<laughs> To jest.
Koleżanka Monika.
O Jezu, pamiętasz, no, genialnie.
No, rzadko pamiętam imiona, ale...
Ale jednak, jednak. <laughs> Tak, to ja.
Johnny, jak mam na imię?
Karina?
Nie, Weronika.
Weronika.
Weronika, dobra.
Pozdrawiamy. Sosnowca.
Pozdrawiamy. Czyli Sosnowiec okazało się, że ma wizy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Tak jak to mówi.
<laughs> Paszport Polsatu.
Tak, słuchajcie, opowiadają ciekawe historie, gdzie były, co widziały,
Historię.
Johnny, zobacz zdjęcie.
kogo spenetrowały.
A widział dzień. <laughs>
<laughs>
No, ładuje się.
Czekaj, bo, to, bo teraz to już się, <laughs> to się ładuje. To.
Johnny, to miał być krótki filmik.
No już
Koniec, już skończyliśmy.
Także machamy.
kończy się.
No, machamy, see you.
Machacie, see you, tak.
Ja dostałam twoją łapą w rej.
No dobra, ciąg dalszy będzie kiedy indziej, nie?
Nastąpi.
Nastąpi.
Dokładnie.
Pozdrawiamy.
Continue.
To jest odcinek pierwszy.
No, jeszcze raz pomachajcie. A buzi może sobie?
<laughs>
<laughs> Nie.